Alei Spółdzielczości Pracy w Lublinie. Witam. Alei Spółdzielczości Pracy w Lublinie. Tu mamy sklep sportowy i rowerowy. Jesteśmy w Lublinie, w miasteczku. Witam serdecznie. I obok mamy też galerię.
Podzielone. No stoi.
Tam daleko prosto mamy McDonald's, Maka. Zapraszamy do McDonaldu na frytki. I ścieżka rowerowa tu jest. Tu jest właśnie ścieżka rowerowa. I tu jest ten sklep rowerowy. Myjnia, McDonald's i galeria. Dziękuję bardzo za uwagę. Kolejny film już niedługo.